Heja kochani, witajcie na kanale LittleGirlAda. Dzisiaj będzie filmik na dworze. Zobaczcie, ile jest w ogóle śniegu. Nie wiem, może tak grubo. No nie wiem, co będziemy robić. A, i ze mną jest moja siostra. Chodź tutaj, zaraz przyjdzie, tylko musicie chwilę poczekać. O, to jest moja siostra. Przywitaj się. No i będziemy się bawić dzisiaj na dworze. Tak jak mówiłam, będzie filmik na dworze. Okej, no to widzimy się zaraz. Okej, kochani, teraz zrobię aniołka. O, oto mój aniołek. A teraz wam na pupę. Chcę trochę pobiegać. Lenia pan pieka. Zimowe szaleństwo na śniegu!
I ry. Idzie lisek do kurnika. Lisek łakomczuszek, lisek łakomczuszek. Na śniadanie zjadłby kurkę. Lisek łakomczuszek, lisek łakomczuszek. Oj, lisku, lisku, wracaj już do lasu. Oj, lisku, lisku, szkoda twego czasu. Oj, lisku, lisku, kurki już biegają. Oj, lisku, lisku, sztuczki twoje. Okej, kochani, to już koniec odcinka. Jeśli wam się podobało, to dajcie łapki w górę, sub i dzwoneczki. To widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!